Adam Niedźwiedź w No-Gi oraz Bartosz Zawadzki w Gi wygrywają kategorię Pro Open na Copa Silesia osiem. Na podium znaleźli się również Sebastian Patyk i Aleksy Mazur w No-Gi oraz Karol Kania i Paweł Małocha w Gi. Oficjalnie znamy całą ósemkę na Grand Prix wagi średniej na B J J Stars piętnaście, Mika Galvao, P J Barch, Isaac Michel, Oliver Taza, Isaac Bahiense, Jonatas Gracie, Elia Dorsey i Gabriel Almeida. Grand Prix, jak i Super Fight Adama Wardzińskiego z Erichem Munizem odbędzie się już dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Transmisja na FloGrappling. I B J J F Open, Patryk Wysocki zdobywa srebro w czarnych pasach Adult, Radek Mura zdobywa srebra w Nogi i w Gi na brązowych pasach Adult, na niebieskich pasach Adult w Gi srebro i brąz zdobył Olek Woczka, a srebro do Polski przywozi również Karolina Partyka. Oskar Misiak z łódzkiej Copacabany dołącza do czteroosobowego turnieju poniżej osiemdziesięciu kilogramów na Project Roll Jiu-Jitsu cztery, natomiast do czteroosobowego turnieju powyżej osiemdziesięciu kilogramów dołącza Emir Mamytow z Alligators Warszawa. Gala odbędzie się dwudziestego siódmego kwietnia w Czerwionce Leszczynach. Cóż za niespodzianka, Victor Hugo poddaje duszenie za pleców Nicka Roda w main evencie U F C Fight Pass Invitational dziesięć. Swoje walki wygrywali również Renato Canuto, Brianna Stemari, Ronaldo Junior, Andy Murasaki czy Helena Crevar. Poznaliśmy również zawodników, którzy zawalczą na kolejnej grapplingowej gali U F C, a są to Mikey Musumeci, Ffion Davis, William Tuckett, Mason Fowler i Raquel Canuto. A więc jednak drużyna New Wave Jiu-Jitsu wystąpi na C J A dwa. John Danaher i Craig Jones porozumieli się w sprawie sierpniowego turnieju. Australijczyk potwierdził również udział trzech innych drużyn: Team Europa, Team Australia i Azja oraz Team Ameryka. W europejskiej drużynie na dziewięćdziesiąt procent zobaczymy jednego z Polaków. C J A dwa odbędzie się trzydziestego i trzydziestego pierwszego sierpnia w Las Vegas. Kolejne świetne walki dodane do W N O dwadzieścia siedem, walka na szczycie wagi ciężkiej Victor Hugo versus Luke Griffith oraz walka weteranów Xande Ribeiro versus Richie Martinez. Main event to oczywiście walka Kainana Duarte z Nickim Rodem. Gala Who's Number One z numerem dwadzieścia siedem odbędzie się osiemnastego kwietnia. Transmisja na FloGrappling. Troszkę M M A. Piotr Kuberski wygrywa z Tomaszem Romanowskim przez T K O w trzeciej rundzie i zostaje tymczasowym mistrzem K S W w wadze średniej. Na zbliżającej się gali K S W sto pięć dwudziestego szóstego kwietnia w Gliwicach zobaczymy dwie walki o pas. Adrian Bartosiński versus Andrzej Grzebyk w wadze półśredniej oraz Rafał Haratyk versus Ibragim Chuzhigaev w wadze półciężkiej. A na gali K S W sto sześć we Francji Marcin Held stanie do walki o pas mistrzowski z Saladinem Parnas. Ta gala już dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wielkie podziękowania dla naszych partnerów Manto, najlepsza odzież do uprawiania sportu walki, catering dietetyczny na smak oraz producent zdrowej żywności Diet Food. Wczoraj na naszym profilu pojawiła się aktualizacja rankingów No-Gi. Wpadajcie na naszego YouTube'a, gdzie co tydzień pojawia się Jiu-Jitsu Show, w którym omawiamy nieco szerzej to, co działo się w ostatnim tygodniu w świecie brazylijskiego jiu-jitsu. W ten weekend Puchar Polski Południowy A D C C, Grand Prix Polski B J J oraz Puchar Polski w grapplingu, także będzie się działo. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki wielkie za obecność do końca. Do usłyszenia za tydzień. O S.